Daddy, what's time now?
It's 11:30. Witam serdecznie. Mariusz Szpakowski, Bohol, Filipiny. Tak jak u mnie to w życiu bywa. Zmiana decyzji <laughs> bardzo szybko. Miałem robić coś innego, ale wstajemy. Wstaję ja i mówię, nie no, jedziemy się gdzieś zrelaksować, więc jedziemy do Andy na plażę piękną, także zapraszam na dzisiejszy film. Póki co dziewczyny się pakują, przygotowują, no i ruszamy gdzieś, myślę, za 10 minut. Na skróty będziemy jechali przez góry, więc może jakieś fajne widoki też zobaczymy. Normalna trasa do Andy od nas to pewnie za 2,5 godziny, a na skróty będzie półtorej, no i mówię, fajne widoczki, więc... Danika jak wygląda, wow, wow, wow. Danusia, co ty założyłaś? What is that? Why you put this jacket? Danisia, no show yourself. <laughs> Super. Vanessa, tu. You ready?
Yeah.
Okay.
Where's my cell phone?
In the back, baby. Oli, you ready? You ready? Don't.
Ma, tautang likod ma. Tautang likod na.
Gotowy jesteś, przygotowany, szpaczynko, moja kruszynko kochana?
Naisuka tautang likod balik katol.
Tak, tatusina. On patrzy na tą diodę na kamerze.
Likod likod ma.
Łobuziak mój mały. W nocy nas budzi o 2:00.
Naubos.
I zabawy mu w głowie. Ja już schodzę na dół. Tutaj siedzi kuja i kokosy ścina. Nie, może tuba będzie robił. Hi! Yes, baby! O, Vanessa już łopatka. Zgubiła ostatnio parę zabawek na tej plaży. Let's go. O, karabał. Trawkę wcina.
Daddy, you like that lady?
Tak, lubi trawę.
You like that cute
Trawa. Say trawa, trawa.
Java?
Trawa, tak jest.
You like that lady?
He likes trawa.
You like lady?
<laughs> Może ja też już mieszam. Ja powiem wam to, ten mój język to naprawdę pozostawia wiele do życzenia. Mieszam polski, angielski, filipiński. Tragedia jakaś. No ale tak to jest, jak się mieszka w innym kraju i w trzech językach.
Się porozumiewasz. Familia gotowa na przejażdżkę? Ale dobrze mam z dziewczynami, bo tylko mówię, jedziemy, bum, 5 minut, wszyscy spakowani, szczęśliwi. Szpakoś też tam z tyłu, tak. No. Dobra, lecimy. Zatrzymaliśmy się na chwilę na zaporze w Pilar. Nigdy tej zapory nie widziałem, a chcę ją zobaczyć. To była jedna z tych zapór, którą otworzyli podczas tajfunu Odette, przez co zostało zalane setki domów w Lubok. Dwie zostały otworzone przez Filipińczyków. Dla tych, którzy nie znają tej historii, to więc było to tak, bo mówiłem, ale ktoś mógł nie słyszeć. Na tydzień przed tym, jak tajfun Odette, ten silny tajfun uderzył w Bohol, to było 270 km na godzinę. Na tydzień przed Filipińczycy wiedzieli, że tajfun uderzy i nie spuszczali wody. Woda była pełna tu w zbiorniku na zaporze. Zamiast powoli opuszczać, przygotować się na tajfun, to oni no, nie zrobili tego. <laughs> I bo stwierdzili, że przejdzie obok tajfun i to będzie niepotrzebne. No i jak tajfun uderzył, to wtedy zrobili oczy jak pomidory i spuścili wodę, żeby zapora nie pękła. No jak spuścili z dwóch zapor, to właśnie Pilar i Ubaj, no to zalali cały Lubok. Woda poszła tam chyba 30 czy 25 metrów do góry. No katastrofa, ludzie na kościele siedzieli na dachu. Hi. No, koniec gadania, pokazuję. Tak to wygląda. Nie wiem, to jakaś wieżyczka, co to zipline czy obserwacyjna? Jakieś miłości przychodzą w takie miejsca romantyczne. No. Of course. Danika się pyta, czy ryby są. Na bank są. Na bank. Ciekawe, czy można łapać. Pewnie tak. O. Zajechaliśmy do Andy, ale zanim jeszcze pójdziemy na plażę, dziewczyny są tak głodne, że zaraz mnie tu zjedzą. A jest co? Więc lepiej <laughs> niech zjedzą normalny posiłek. Okej, patrzcie. Rybeczka, jakieś warzywka, proszę bardzo.
Ito sa isda, ceviche, ensalada,
Wodorosty jakieś, patrzcie.
Seaweed.
Sweet?
Yeah, seaweed.
O.
Rybka. Dobra.
Okay.
Mangus to jest bardzo dobra.
Pintas.
We have beef steak also.
Yeah, so what you taking?
Apoy lumpia, ma'am.
Lumpia is a vegetable, so
Yeah, vegetable. Spring rolls vegetable.
opat for me. How about you?
You go first, order first.
Me? I order first. Okay, so opat.
Gusto niyo painit ni ma'am? Lumpia.
Yeah. Opat lumpia for me. Widzicie? Wózeczek jest, już tutaj jest, ja tak to by się męczył. A tak śpi dalej.
And then just have her rice.
Obiadek zamówiony. No nic, jak to mówią, let's eat. No, rodzina szczęśliwa. Oli, gwiazdor. Vanessa już łopatkę, zaraz będzie doły kopać. Ktoś nogę złamie. Nie wiem, czy można tak przejść, czy trzeba zapłacić. Hi.
Hi, good afternoon.
We have to pay some entry fee or no?
Some?
Entry fee to go in beach?
No.
No?
Just, oh yeah.
Just walk in, yeah? Okay. Salamat.
Salamat po.
This is the reef here?
Yeah.
Rafa. Na tej jaskini byłem. Na tej też. Na tej też. <laughs> Wszędzie Mario był. Nie, no nie wszędzie. No, więc jesteśmy na najbardziej turystycznej plaży na Andzie. Wyspa Anda. W zasadzie połączona z Bohol, no. O. Pięknie. A to chłopaki coś budują. Tratwa jakaś? What you building here, Kuya? Like a, okay. Tak, jakiś cottage, coś takiego będą z tego budować, myślę. Że jeszcze będzie jakiś domek na tym może. No. Pięknie to.
We will go more to the left or to the right?
I don't know.
Or here. Vanessa już kopie doły. Mówię, że zaraz ktoś będzie do szpitala jechał. Ze złamaną nogą. No sobie tutaj może usiądziemy. How about here, baby? It's okay? Here. No. Pięknie. Patrz, jaki bielutki piasek. Jak mąka.
Just like this, yeah?
Nie. Dziewczyny chwilę tu zostaną, ja się przejdę w tamtą stronę. Ostatnim razem jak tu byłem, to były fajne restauracje takie na plaży, a widzę, że już tego nie ma. Tu była właśnie taka restauracja i zrobiony punkt turystyczny teraz. Ale tam dalej coś jest. Ale fajna plaża, ładna. Tam jest w ogóle gdzieś taka mała wysepka. Kiedyś próbowałem się na nią dostać. Z taką fajną jaskinią, klifem. No ale to trzeba wcześniej rano przyjechać i tam łódkę zabukować, żeby się dostać. Ale cisza, spokój. No niby tak turystyczne miejsce jak na Panglao, a jednak nie, bo popatrzcie, nie ma za wiele ludzi. O. Hi, hi. Straż pożarna. A tu proszę bardzo. Kruszynka na plaży. <laughs> O, boi się. O, ale masz coś przywiązane przy szyi, bidoku. Może się zerwał. Nie wydaje mi się, żeby się dał dotknąć, żeby mu to ściągnąć. Aj. A tu jakieś bary są. Beach bary. Dobrze, że tam zjedliśmy, bo nie byłoby co zjeść. A nie, tam coś jest jeszcze, okej. Pizza. Hi, hi. No na Panglao o tej godzinie to tłum ludzi. Anda jednak kawałek dalej. Ludziom się nie chce przyjeżdżać tak bardzo. Okay, Danika, let's go to water.
Good.
What's happened?
No.
You break nail? Yes? Paznokieć złamała. No nic, ściągam tą koszulkę, sadło wywalam i idziemy się pomoczyć.
Sadło wyrzucone. Sorry, to się nazywa sześciopak. <laughs> Nie no. Boiler, boiler. Idziemy. Czekajcie. Dziewczyny tu już moczą się. Wow. Tym razem wziąłem ze sobą mikrofon, więc może lepiej będzie słychać. Ostatnio z plaży słabo było. Let's go more farther.
Yeah. What's wait, sir?
Danika związała mamie włosy.
What is that?
Shells. Maybe I will go first, huh?
Okay.
Pierw mnie wyślą. Czy tam... Nie, it's nice here. Ładny piasek, tam troszeczkę kamieni było. Wow, idzie się, słuchajcie, jak po puchu. Normalnie szok. Zapada się ten piasek lekko, tak. Jakbyście po wacie normalnie szli. Mega.
What's that?
Ha, it's nice to walk, ha? Inaczej niż na White Beach. Naprawdę idzie się jak po puchu. Wow. Mówiłem wam, że ten piasek to tak jak mąka, może dlatego tak. You walk like on the... Like, I don't know, like carpet, nice carpet, huh? Soft. Oli już pływa. Danika mówi, że Vanessa jest too short, znaczy za krótka. Trzeba ją nieść. Ale tu dalej będzie płyciej, tak myślę. Zawsze przy samym brzegu głębiej troszeczkę jest. Zaraz będziemy mieli wodę po kostki może. Wow. Zapraszam na Filipiny. Do rajskiego kurnika. <laughs> Oli jak oczy mruży. Proszę bardzo. Pływak nasz.
Tabi lang. Tandaan lang. Tandaan lang.
<laughs>
Bakit? Ingnon dahil nimo.
Oj, tak jest, relaksik.
Nagsikip-sikip.
Uy. Nagsikat-sikat lagi rin.
What happened? Danika, your toto is out.
Not out yet.
Ito, inom tubig lang.
Dobra. Oli, pokaż no się ty.
Ara po ni hangan eh.
Aj, ty gwiazdorze, ha?
Tara, daddy ka. Daddy man.
Przyszły nurek. Jak tatuś. Godzinę i 15 minut jechaliśmy do Andy.
Ito, nabisa iklajo. Lajo, ko.
Szybciutko. Jakbyśmy mieli to autobusem przyjechać, słuchajcie, to wyprawa no półtorej, dwie, 3,5. Myślę, że z 5 godzin w jedną stronę. Z przesiadkami, z dojazdem tu. No i koszty dużo większe. Dobra, ja idę, kamerę chyba odstawię, żeby się też pomoczyć tutaj z nimi.
Ay, sakit ko.
Danika nie umie pływać. Muszę ją nauczyć, musimy iść na basen.
Hello, Oli. Green, green.
Yes, I see. No nic, ja idę, odkładam kamerę, słuchajcie. Koniec tego dobrego, ja też muszę tyłek umoczyć. Jak mam mikrofon w ręku. <laughs> Nie mam jak. Do zobaczenia potem. Zaraz zobaczycie coś. No, rusza się. My już wracamy z Andy, ale cały czas jeszcze na Andzie. Tutaj po prawej stronie, jakby cały czas, nie wiem, nie widać. Góra jest bardzo ładna. Czekajcie, muszę. Hold, Danika, because the kids. No, recorder, have a look. Dzieciaki na trajku siedzą, patrz. Look at the kids sitting on the tricycle.
Właśnie nie wiem, czy widać. O, tej górce mówię. No, ładna, ładna lokalizacja jest Anda. Po środku jest wielka góra i droga dookoła z pięknymi plażami. Jeszcze po lewej stronie może mi się uda złapać. Są takie miejsca, gdzie się przebijają też góry. Z Alicia Panoramic Park. Tam coś widać z dala. Patrzcie, jak pięknie żeśmy wyjechali z Andy. Te góry. A teraz budynki. Może mi się uda dalej złapać. Piękny widok. Te górki tam przed nami. Słabo jeszcze je widać. O, prosiaczek jedzie. To będziemy się przez nie przebijać teraz w drodze powrotnej. Dzieci wychodzą ze szkoły. Ale powiem wam, że bardzo ostrożnie wszyscy jeżdżą mimo wszystko. Każdy powolutku przejeżdża, żeby... No bo wiadomo, jak to z dzieciakami. Właśnie przez te góry będziemy się przebijać zaraz. Piękne. Wow. I deszcz pada chyba tam. Pamiętacie, jak raz jechaliśmy... Gdzie my to jechaliśmy? A, chyba na te truskawki. I była straszna mgła. To jest ten sam punkt widokowy. Tylko bez mgły. A to jest Alicia Panoramic Park. Tam, gdzie kiedyś wchodziłem. Jest film z tego. Bardzo ładna okolica. A tam żeśmy byli. I teraz wracamy. Widzicie, ta z tyłu duża wyspa to jest właśnie Anda. Ta plaża. Ładnie. No i tu ludzie przychodzą posiedzieć. Może się dziewczyna nie boi, że tam spadnę. Piękne góry. Wjeżdżamy w chmury znowu.
No już mamy chmurki na wysokości oczu. Po lewej stronie teraz. I dalej się pniemy do góry. Fajnie by było tak z góry widzieć. To tak właśnie jest na Alicia Panoramic Park. Że budzicie się rano i widzicie chmury na dole. Mega, co? Mijamy teraz farmę truskawek. Tu już coś chłopaki popsuli. Ale nie to chciałem wam pokazać. Bo za niedługo będziemy mieli zachód słońca. Ale nie wiem, czy będzie widać. Deszczyk. Klif. Piękny. A po prawej stronie się zachód szykuje. Tutaj nam się zachód szykuje, ale ładnie będzie, czuję. Nic, no my musimy jechać. Tu mógłbym mieszkać. Już nawet Danice powiedziałem, że jakbyśmy mieli kupować działkę, to w górach. Ale Danice się nie spodobał ten pomysł. Danika, would you like to go live high in the mountains?
Not really.
Not really? Why not? Dlaczego nie?
Scary.
Huh?
Scary.
Scary? What is scary? Mówi, że jest strasznie. Scary, czyli nie wiem, że boi się? Maybe the wakwak will come and eat you.